Hejka, chcę wam przypomnieć, yy, że jest konkurs na to konto. Jedyne, co trzeba zrobić, to zasubskrybować ten kanał ze dzwoneczkiem, ponieważ jak będzie sto subskrypcji, to jedna osóbka z was dostanie to konto. A my przechodźmy do tego odcinka. Z okazji tego, że jest dziś noc hakerów, to nagramy sobie odcinek, jak wchodzę na czat do... No, wchodzę na czat do kawiarni. Ja stworzę moje, moją Movistar, Movistar, a i wrócę do was za chwilę. Tak się na razie prezentuje mo, moja Movistarka. Teraz jeszcze zróbmy jej niczek. Dobra, moja Movistarka stworzona. Teraz tylko sobie trochę wbiję level i idziemy na czat. Dobra, ja już wbiłam trzeci level. <laughs> No dobra, idziemy teraz sobie na czat. To idziemy sobie na ten czat. Gdzie? No to, <laughs> dobra, do kawiarni. Idziemy sobie do kawiarni. Ale nie idziemy to z jakiejś mami kawiarnia. Tylko idziemy do... Gdzie jest horror w kawiarni? Muszę szukać horror. No... Jak jest to głupie, przecież to jest alfabetycznie ułożone. No, ale... Nie wiem, czemu tutaj nie ma horror kawiarnia. Bo mi się wydawało, że zawsze, że jest horror kawiarnia. Ale nie wiem. Mi się może tak wydawało. Nie wiem, może mi się z plażą pomyliła? Nie wiem, zobaczę i zaraz do was wrócę. No dobra, coś mi się chyba pomyliło. No to jesteśmy i napiszemy im hejka. Ciekawe, co nam odpiszą. No oto. Aha, trzeba podać swój wiek.
No. Ja niestety nie podam mojego prawdziwego wieku, ponieważ nie chcę podawać. No. Na sam początek może staniemy koło ciebie. Tylko czy wy to widzicie, co ja? Czemu one tak samo są ubrane? No, dobra. Trudno. Napiszemy hej. Już wam podałam wiek. Dobra, akceptuję to. No. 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 Dobra. I teraz napiszemy hejka.
Ugh.
No. Naprawdę. No dobra, teraz sobie stanęliśmy koło Ta mi tutaj najbardziej wygląda na hakerkę. Chociaż zaprosimy ją do znajomych i zobaczymy. Chociaż wątpię, żeby to była hakerka. Ktoś z nas pisze w ogóle. Dobra. Zapraszamy Muminek i Godek jeden. No dobra. Tak. No tak. Ja sobie teraz też konto zrobiłam. Jak widzicie, przyjęła nas do znajomych. Teraz napiszemy jej hejka. Tutaj tak nie widać takich ludzi. Może to dlatego, że to jest dopiero dwudziesta pierwsza godzina. Chociaż ja za bardzo nie wierzę w hakerów, że są na czatach. Ale ogólnie wierzę. No to idziemy sobie na inny czat, bo ten taki trochę słaby. Dobra, weszłam na inny czat. Napiszemy hejka, chociaż na razie nikogo tu nie widzimy. Hejka.
Zaraz wracam. A no właśnie. Chcę wam jeszcze powiedzieć, że krążą takie plotki, że Munister Planet zostanie usunięte w dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pierwszego stycznia, ale to nie jest wcale prawda. Zostanie tylko usunięte z przeglądarki, ponieważ będzie miało bardzo wielkie zmiany mysypy. No, ale moderatorzy nie chcą powiedzieć, jakie to będą, więc jeszcze nie wiadomo jakie. Dobra, to będziemy kończyć ten odcinek i chciałam wam jeszcze powiedzieć, to tak naprawdę wiedziałam, że tutaj nie będzie żadnych hakerów, ponieważ hakerzy nie istnieją, a te filmy, w których są hakerzy, to są po prostu filmy ustawione. No dobra, to ja już będę się z wami żegnać, to pa, do kolejnego odcinka.